Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będę grać w Brawl Stars, więc no widzimy się już w Brawl Stars. Dobra widzowie, już jestem w Brawl Stars i będę grać 5 rund, bo to jest mój pierwszy odcinek z tej gry, dlatego właśnie z Brawl Stars, dlatego właśnie to będzie taki krótki odcinek, trzymeczowy, zagram sobie dwie rundy z Spike'iem, jedną rundę Belle. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Zagram na solo. Oczywiście. Więc no, zagrałem już rundę. No, będzie ciężko, bo no, jest tam Lola. No i w sumie to wszyscy, więc no nie będzie chyba aż tak ciężko. Ja się tą Lolę sobie rozwalę. Dobrze, rozwalona. Teraz już chyba powinno być z górki. No bo chyba zniszczyłem największe zagrożenie. Ogólnie to ja gram na telefonie, ale za niedługo będę na laptopie, więc no i to jest no właśnie mój pierwszy odcinek. Za niedługo może też się pojawić z Pokemonów i jest jeszcze mała szansa, że się pojawi z Pixel World. Nie wiem, czy znacie. Więc no. Ogólnie to też wpadajcie na kanał xfen, xfenpl, bo tam, bo jestem jego właśnie wujkiem młodszym i z nim też nagrywałem filmy. Jeśli chcieli zobaczyć, to no właśnie no, jego kanał się nazywa xfen, xfenpl. Mamy już wielkie starcie, mamy 10 cubów, więc raczej to wygramy. Także w tych krzakach nie ma. O, tam jest Shelly. No 0 cubów, więc no raczej no 0 tych, 0 no cubów, czy jak to tam ktoś nazywa. Więc będzie miała ciężko. Dobra, wygraliśmy pierwszą rundę. Teraz zagram kolejną rundę, a potem sobie zagram Belle. No. No teraz będzie ciężej, bo jest Surge, jest Frank, jest Griff. Więc no takie bardziej mocne postacie. Ale chyba sobie poradzimy.
No nie. O, dobra, rozwalony. Ledwo, ale rozwalony. Jeszcze jest skrzynia. Ogólnie to właśnie mam tylko Spike'a legendę. No i za niedługo będę miał, może będę za niedługo miał chromatyka jakiegoś. Zobaczę jeszcze jakiego. No mam 4 cuby, więc raczej tego nie wygramy. Ale spróbuję to wygrać. Oj, będzie bardzo ciężko. Tak bardzo ciężko. No tutaj mały brzdąc. O, dobra, przegrana. Dobra, no nie. O, jest ciężko. O, nie, nie. Dobra. Kurczę, no było to bez szans raczej. Nie wiem, może ktoś z was, może by to jakoś ugrał, ale no ja niedługo gram w Brawl Stars, więc no. Więc no przegrałem. Znaczy no, drugie miejsce jest spoko, ale no wolałbym chyba pierwsze. Więc no teraz, jak mówiłem, zagram sobie Belle rundę. A potem, no, potem już będzie koniec i wrzucę to na YouTube. Ogólnie jak chcecie więcej odcinków z Brawl Stars, to zostawcie suba i napiszcie komentarz, że chcecie więcej. Nie zmuszam, ale możecie. Bo nie wiem, czy nagrywać więcej właśnie z Pokemonów, czy z Brawl Stars. Może z Clash Royale. Nie wiem. Belle mi się ciężej gra. Bo Belle grałem mniej. Belle. O, to nie za... To było ryzykowne, bardzo ryzykowne.
Ta Lola chyba nie, znaczy no Lola jest mocna, więc nie wiem, czy mi się. Ojojoj. Ja cię, ale w topa. No to zagram sobie jeszcze jedną rundę, no bo tak szybko umrzeć to chyba jeszcze jej nikt w ogóle nie widział. Tym bardziej kimś, co ma 15 rangę, więc no zagramy jeszcze jedną rundę, ostatnią. O nie, jest Spike, więc no słabo. Ale Poco chyba będzie łatwo rozwalić. No. Napiszcie właśnie, z jakiej gry byście chcieli, z jakiej gry byście chcieli więcej odcinków. Znaczy, z jakiej gry chcecie odcinki. Czy właśnie z Brawl Stars, czy może właśnie z innych gier. Nie wiem. No. Ojoj, dobra. Coś mi się to niechcący włączyło w tej aplikacji, w której nagrywam. O, ból idzie, ale 0 cubów to. O, kieł. Dobra, kieł dostał moim ultem, więc mu będę teraz więcej bić. Co tu jest? Oho! Oho. To nie. O nie. No. Przegrałem. Jutro może zrobię właśnie jeszcze jeden odcinek z Brawl Stars. Na przykład zagram 10 gier i będę musiał grać ponownie, nie wiem, zobaczę, co tam zrobię. No, a dzisiaj to już koniec. Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie.